Pod warunkiem, że Dariusz po pójściu z nim na kawę zostawi Karolinę w spokoju, kobieta idzie z nim do kawiarni.
Dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam Państwa serdecznie. Życzą sobie Państwo stolik dla dwóch osób?
Tak, oczywiście.
Zapraszam tutaj pod okno. Można
Nie, dziękujemy, ale kurtką ja się zajmę.
Okej, przepraszam.
Karolina jest zdecydowana, by podczas spotkania uciąć znajomość z Dariuszem raz na zawsze.
Darek, słuchaj.
Na wstępie poczekaj, Karolina Myszko, kochanie, dziękuję ci za to, że zgodziłaś się na tą kawę.
Musimy... Słuchaj, proszę cię, nie mów do mnie myszko. Przyszłam z tobą tu porozmawiać, ponieważ dalej tak być nie może. Nachodzisz mnie w pracy. Słuchaj.
Karolina, uważam, że nie jesteś w porządku. Uważam, że to, co jest między nami...
Ale co jest nie w porządku? Właśnie nie ma nic między nami. Co ty sobie uroiłeś? Nie widzisz, że nie pasujemy do siebie, nie iskrzy, nic się nie dzieje. To tylko był jednorazowy jakiś tam wyskok, no.
Karolinie, kochanie, uwierz mi, to, co między nami było...
Człowieku, ja nie jestem twoim żadnym kochaniem. W ogóle nie słuchasz mnie.
Ten wieczór, który razem
W ogóle mnie nie słuchasz, co ja do ciebie mówię.
Karolina, uważam, że było między nami bardzo fajnie i powinno się coś dalej to kontynuować.
Darek, przestań.
No.
Ale nic się nie będzie kontynuować, ponieważ ja nie chcę i nie pasujemy do siebie.
Karolina...
Przepraszam Państwa, mogę przyjąć zamówienie?
Kawę poproszę.
Dla Pani również?
Też kawę.
Z mlekiem?
Tak, dwie kawy z mlekiem poproszę.
Dziękuję.
Karolina...
Nie widzisz tego, że nie pasujemy do siebie? Jesteśmy zupełnie z odrębnych światów.
Karolina, słoneczko.
Boże, słoneczko, przestań mówić tak do mnie, słoneczko, Karolinka, myszko. Człowieku.
Karolina, ja sobie już wszystko przemyślałem i uważam, że wszystko może nam się jakoś ułożyć. Słuchaj, nawet wziąłem pod uwagę również to...
No ale co nam się ma układać?
Słuchaj, mam dla ciebie pewną niespodziankę. Chciałem ci ją właśnie pokazać, bo pewne rzeczy sobie przemyślałem. Uważam, że ty i twoje dwie wspaniałe córki mieszkacie, no niestety, w za małym mieszkaniu na nas czterech, w związku z czym tak myślałem, żeby można było wynająć jakiś domek. I wtedy moglibyśmy po prostu zamieszkać razem i ułożyć sobie w jakiś sposób życie.
Dariusz przygotował kilkanaście ofert domów do wynajęcia. Karolina jest w szoku, że mężczyzna posunął się aż tak daleko. Chce, by dał jej w końcu spokój.
Ja wiedziałem, że Karolina będzie zszokowana propozycją wspólnego mieszkania, ale raz się żyje i musiałem podjąć zdecydowane kroki po to, abyśmy stworzyli wspólną rodzinę.
Trudne sprawy. W Częstochowie mieszka Karolina Wolińska. Kobieta samotnie wychowuje dwie nastoletnie córki, Justynę i Iwonę. Od jakiegoś czasu życie Karoliny skomplikowało się. Jest nachodzona, prześladowana przez 39-letniego Dariusza. Podczas imprezy dla singli Karolina poznała go i spędzili ze sobą noc. Dariusz zakochał się w niej i na każdym kroku udowadnia jej swoją miłość. Kobieta jednak uważa, że to, co się stało, było tylko jednorazową przygodą. Nie chce mieć z nim nic wspólnego. Jednak Dariusz nie poddaje się. W pewną noc przychodzi przed jej okno i śpiewa miłosną pieśń. Kobieta jest załamana. Następnego dnia przed jej drzwiami córka znajduje bukiet kwiatów z liścikiem, w którym 39-latek napisał kolejne wyznanie miłosne. Innego dnia, gdy Karolina jest w pracy, odwiedza ją niespodziewanie Dariusz. Mężczyzna ma ze sobą kwiaty i zaprasza ją na kawę. W przychodni, w której pracuje Karolina, dochodzi do sporego zamieszania z powodu zakochanego mężczyzny.
Karolina zgadza się pójść z nim na kawę. Ma nadzieję, że podczas spotkania ostatecznie rozmówi się z nim. Kiedy oboje siedzą w kawiarni, Dariusz przedstawia jej swoje plany. Pokazuje kilkanaście ofert domów do wynajęcia. Chce zamieszkać z Karoliną i jej córkami.
Trudne sprawy.